Kolejne obiekty użyteczności publicznej z Kujaw i Pomorza powalczą o zwycięstwo w ogólnopolskim konkursie Modernizacja Roku i Budowa XXI wieku. W finale znalazł się m.in. zrekonstruowany średniowieczny mur obronny w Inowrocławiu. Zabytek wkomponowany w kamienicę wizytowało jury konkursu.
W średniowieczu miasto znane dzisiaj jako Inowrocław okalał wysoki na 6-7 metrów i szeroki na 2 metry mur obronny z basztami. Do czasów współczesnych przetrwały zaledwie dwa fragmenty konstrukcji liczącej dawniej 1600 metrów długości. Jeden z fragmentów muru można zobaczyć przy ulicy Kasztelańskiej. Miejsce przystosowano dla osób z niepełnosprawnością.
Co w obiektach zabytkowych jest bardzo trudne, a nieraz w ogóle niemożliwe. I tu nawet mamy schody, mamy dwie windy na taras, więc człowiek z niepełnosprawnościami może być pełnoprawnym turystą i korzystać.
Odrestaurowanie fragmentu muru zajęło 2 lata. Koszt inwestycji, która stała się elementem zabytkowej kamienicy, to 6 milionów złotych. Mur w Inowrocławiu jest jednym z 10 obiektów w regionie, jakie zakwalifikowały się do finału 28. Ogólnopolskiego Konkursu Otwartego Modernizacja Roku i Budowa XXI wieku. W tegorocznej edycji konkursu do finału z całej Polski zgłoszono 92 obiekty. Wśród nich są m.in. zabytki, mosty, oczyszczalnie ścieków i drogi. Do pierwszego etapu rywalizacji zostało zgłoszonych 650 inwestycji z kraju.
Konkurs stara się pokazywać te pozytywne wzorce i to, co jest ciekawego, to, co jest warte pokazania i służy społeczeństwu.
W ubiegłorocznej edycji ogólnopolskiej rywalizacji nagrodę główną zdobył rynek w Starym Fordonie i znajdujące się w centrum Bydgoszczy Młyny Rotera. Wyniki konkursu zostaną ogłoszone 27 września na Zamku Królewskim w Warszawie. Inowrocław, Edyta Starczewska.